I jeszcze jeden przykład, w którym mamy obliczyć ekstremum lokalne i przedziały monotoniczności funkcji. Ta funkcja to x kwadrat przez x kwadrat minus 25. No i standardowo, zgodnie z pięcioma krokami, zaczynamy od wyznaczenia dziedziny tej funkcji. I znowu mianownik funkcji musi być różny od zera, czyli x kwadrat minus 25 ma być różny od zera. To jest oczywiście wzór skróconego mnożenia x minus 5, x plus 5 ma być różne od zera, z czego dostajemy, że x nie może być równy 5 i x nie może być równy minus 5. Czyli dziedziną naszej funkcji są wszystkie liczby rzeczywiste z wyłączeniem minus 5 i 5. I w kolejnym kroku przechodzimy do obliczania pochodnej funkcji. Nasza pochodna to znowu pochodna ilorazu, czyli pochodna licznika, pochodna z x kwadrat razy mianownik, czyli x kwadrat minus 25 i odjąć licznik, to jest x kwadrat razy pochodna mianownika, czyli pochodna z x kwadrat minus 25, pochodna, i to dzielimy przez mianownik do kwadratu, czyli x kwadrat minus 25 do kwadratu. I w liczniku otrzymujemy pochodna z x kwadrat to 2x razy x kwadrat minus 25 minus x kwadrat razy pochodna mianownika, czyli pochodna z x kwadrat to 2x, pochodna z 25 to 0 i mianownik przepisujemy bez zmiany. I po uproszczeniu licznika wymnażamy 2x razy x kwadrat, czyli 2x do potęgi trzeciej, 2x razy 25 z minusem to minus 50x i minus 2x do potęgi trzeciej przez mianownik bez zmiany. I redukujemy sobie wyrażenia w liczniku. 2x do trzeciej minus 2x do trzeciej nam się uproszczą i w liczniku dostajemy minus 50. Mianownik to x kwadrat minus 25 do kwadratu. I dla tak obliczonej pochodnej wyznaczamy jej dziedzinę.
A więc znowu mianownik musi być różny od zera. Czyli w tym przypadku mianownik pochodnej x kwadrat minus 25 do kwadratu jest różny od zera, to znaczy liczba podniesiona do kwadratu jest różna od zera, jeżeli ta liczba jest różna od zera, czyli x kwadrat minus 25 ma być różny od zera, a to jest identyczne z dziedziną naszej funkcji, czyli tutaj mamy już to wyznaczone, czyli dziedzina pochodnej to są wszystkie liczby rzeczywiste z wyłączeniem minus 5 i 5, czyli dziedzina pochodnej jest taka sama jak dziedzina funkcji. I po określeniu dziedziny pochodnej możemy przejść do znalezienia punktów stacjonarnych. I aby wyznaczyć punkty stacjonarne, musimy przyrównać pochodną do zera. Czyli ostatnia postać naszej pochodnej minus 50 przez x kwadrat minus 25 do kwadratu ma być równe 0. Tu oczywiście zgubiłam x, pochodna to minus 50x przez x kwadrat minus 25 do kwadratu i tutaj tak samo minus 50x. I teraz takie wyrażenie jest równe 0 wtedy i tylko wtedy, kiedy licznik tego ułamka jest równy 0, czyli wtedy i tylko wtedy, gdy minus 50x jest równe 0, a minus 50x będzie równe 0 wtedy i tylko wtedy, gdy x będzie równy 0. I x równy 0 jest naszym punktem stacjonarnym. I krok ostatni, czyli sporządzenie tabeli przebiegu zmienności funkcji. Tak jak zawsze pochodna, funkcja. Tutaj w kolumnach wpisujemy nasze punkty charakterystyczne i teraz tych punktów charakterystycznych będzie więcej. Będą to punkty wyrzucone z dziedziny, czyli minus 5 i 5. Dodajemy ewentualnie punkty wyrzucone z pochodnej, ale dziedzina pochodnej i dziedzina funkcji są takie same. I dodajemy jeszcze punkt stacjonarny, czyli pierwszy punkt to minus 5, drugi punkt to 0 i trzeci to piątka. Uzupełniamy przedziały do pełnej dziedziny do 0, od 0 do 5 i od 5 do nieskończoności. Dla minus piątki pochodna nie istniała, Tak samo jak dla piątki. Dla zera pochodna była równa 0. I od razu możemy uzupełnić, że dla minus piątki funkcja również nie istniała. I nie istniała również dla piątki. I teraz rozstrzygniemy, co się będzie działo w przedziałach tutaj tych, które pozostały. I zaczniemy od narysowania pochodnej. Zapiszemy ją sobie w postaci wielomianowej, czyli minus 50x razy x kwadrat minus 25 do kwadratu równa się 0. Miejscem zerowym tutaj tego pierwszego nawiasu było x równe 0. Teraz tutaj x kwadrat minus 25 do kwadratu jest równe 0. To znaczy, że x kwadrat minus 25 razy x kwadrat minus 25 jest równy 0. I to już też rozpisywaliśmy, to jest wzór skróconego mnożenia, którego miejscami zerowymi są piątka i minus piątka. I z tych dwóch nawiasów otrzymujemy, że miejscem zerowym jest piątka i jest to pierwiastek dwukrotny, ponieważ znajduje się w dwóch nawiasach. I tak samo z tych dwóch nawiasów otrzymujemy, że miejscem zerowym jest minus piątka, również to jest pierwiastek dwukrotny, tylko pamiętamy, że przy rysowaniu pochodnej te punkty musimy z tej pochodnej wyrzucić, ponieważ ich nie było w dziedzinie. Rysujemy, zaznaczamy punkty, które wyrzuciliśmy z dziedziny, czyli minus 5 i 5 oraz 0, które było miejscem zerowym. I teraz ustalamy kierunek, z którego będziemy rysować nasz wielomian. Najwyższą potęgą będzie x do potęgi piątej. Tutaj mamy x, tu mamy x do kwadratu i jeszcze do kwadratu. I ten x ma znak ujemny, ponieważ tutaj mamy minusa. Tutaj jest plus, minus razy plus daje minusa, czyli po raz kolejny rysujemy wielomian z prawej strony z dołu. Docieramy do piątki, która była pierwiastkiem dwukrotnym, więc nasz wykres pozostaje po tej samej stronie.
Docieramy do zera. 0 było pierwiastkiem jednokrotnym, czyli wykres zmienia znak, pochodna zmienia się z ujemnej na dodatnią. Minus piątka była pierwiastkiem dwukrotnym, czyli nasz wykres po raz kolejny się odbija. I w przedziale od minus nieskończoności do minus 5 pochodna była dodatnia, od minus 5 do 0 również jest dodatnia, od 0 do 5 jest ujemna i od 5 do nieskończoności także jest ujemna. I te informacje wpisujemy do tabelki, czyli w tym przedziale funkcja była rosnąca, w przedziale od minus 5 do 0 również, od 0 do 5 funkcja malała i od 5 do nieskończoności również malała. Tutaj sprawdzamy, czy warunek dostateczny istnienia ekstremum jest spełniony. Funkcja najpierw rosła, później malała, czyli w tym punkcie x równym 0 mamy maksimum lokalne właściwe, czyli odpowiedź to funkcja posiada maksimum lokalne w punkcie x równym 0 i to maksimum będzie równe 0. I w przedziale od minus nieskończoności do minus 5 funkcja jest rosnąca. Rosnąca jest również w przedziale od minus 5 do 0, natomiast w przedziale od 0 do 5 i od 5 do nieskończoności funkcja jest malejąca.